Cześć, ja jestem Zuza, a to kolejny odcinek z papierowych gierek. Dzisiaj mamy przed sobą kolejny odcinek z Shadow Rainbow Realm. Kontynuujemy naszą przygodę. Ja nawet sobie spisałam nasze dotychczasowe statystyki i ekwipunek H P i Golda. I z tego co pamiętam, ostatnio skończyliśmy na tym, że mieliśmy dotrzeć, znaczy wrócić z naszych wojaży, wło, wło, wojaży, włodarzy, <laughs> z naszych wojaży do miasta i tam mieliśmy wykonać jakieś akcje miejskie. To jest nasze miasto, nazywa się Hamlet of the Inky Black Wind. Bardzo długa nazwa i ciężka do zapamiętania. H I B W w skrócie. I co się w tym H I B W dzieje? <laughs> Przede wszystkim możemy zrobić opcjonalna, jest opcjonalna zasada na rzut na jakieś wydarzenie w mieście. Jakieś randomowe wydarzenie w mieście i rzucimy sobie. No to jest opcjonalna zasada, ale jak najbardziej bardzo chętnie z niej skorzystam. Kością dwudziestką rzucamy więc. Rzucamy i mamy trzy. Trzy, czyli jakiś <laughs> handl-, handlarzyna uliczny chce nam wcisnąć coś, a my mu nie, właśnie chce nam wcisnąć bardzo dobry produkt, który się okaże, że jest yy, goblińskimi sikami tak naprawdę za pięć golda, ale możemy się powstrzymać kupując y, goblińskie y, wydzie-, wy-, wy-, wydzieliny, y, zdając test na y, siłę woli. Więc zróbmy to, no. Wolę to niż kupić jakieś nie wiadomo co. I to, znaczy tak naprawdę wydać pięć golda naprawdę za nic. Mamy yy, w Willness, tam siły woli mamy trzy, więc musimy rzucić trzy lub mniej. sześć. Taka porażka to chyba masakryczna porażka. To znaczy, że nie dość, że skusiliśmy się ten magiczny mhm, eliksir, to jeszcze mu podziękowaliśmy po prostu dozgonnie dzięki gościu za sprzedanie nam, wcisnięcie nam kitu. Dzięki za wciskanie kitów. Eee, no dobra, czyli tak naprawdę co z tego wynika? Wynika z tego, że tracimy pięć golda i nic z tego nie mamy. No super, no i super. Czyli mamy trzydzieści trzy golda. Trudno, bywa i tak. No i okej. I co się dzieje, jak jesteśmy w mieście? Mamy różne miejsca tutaj do zapełnienia. Mamy mm, karczmę, mamy sklep z brońmi, mamy zbrojmistrza, sklep z przedmiotami, kafe czy jakaś kawiarnia i nasza y, kwatera główna chyba? Ha, ha, haku? Haku? Co to jest haku? Headquarters. To możemy kupić sobie na przykład y, nowego bohatera, który do nas dołączy, ale za sto golda, więc na razie nas jeszcze nie stać. Okej. Co, gdzie najpierw byśmy chcieli pójść?
Karczma. Co nam daje karczma? Karczma, możemy zużyć trzy golda, żeby wynająć pokój i odpocząć. A, mm, healtha do maksimum i bardzo chętnie z tego skorzystam. Mogę kupić y, jedzeniowe itemy i alkohol z sekcji pięć zero. Okej, i możemy, na, na, dajmy nazwę. Dajmy nazwę naszej karczmie. Więc rzucam dwa razy kością czwórką. Rzućmy więc dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwa i trzy, czyli Shadows Sundown Inn, czyli mroczny zachód słońca, jeżeli dobrze tłumaczę. Mroczny zachód. Dobrze, może być, pasuje mi jak najbardziej. I gdzie byśmy naszą karczmę tutaj? Myślę, że gdzieś tu. Albo, albo tu. Trochę mi się nie zmieściło, ale trudno. Nie, już nie pisałam tym różowym, no bo bez przesady. E, Okej, mamy to. I my tutaj chcemy jak najbardziej skorzystać z tych usług i odpocząć sobie trochę. Więc płacę trzy golda, e, żeby odpocząć i, i zapełnić swoje siły do maksimum tak naprawdę. H P. Super. E, ja bym chciała jeszcze kupić jedzeniowe rzeczy przy okazji, jak już tu jesteśmy. Czyli tutaj mamy te jedzeniowe rzeczy. Co mi daje... Eee, o tutaj. Super. Rainbow Potion. Okej, chcę to. Tęczowa, tęczowa miksturka. I dwadzieścia, rzut dwadzieścia kością. Dobra, biorę to jedno. Jedno mi wystarczy. Czyli mieliśmy trzydzieści, trzydzieści odjąć, siedem, dwadzieścia trzy. I wydaje mi się, tak mi się wydaje, że możemy dalej wędrować. Zostawmy na razie to miasteczko. Sobie powędrujemy dalej. Bo czemu nie? Czemu nie? Tutaj mieliśmy góry. Nie pamiętam, co tam się działo. Był jakiś event chyba. Okej, z tego, co mi się kojarzy, nie musimy drugi raz yy, generować, znaczy patrzeć, co tu się działo. Byliśmy, zrobiliśmy, idziemy dalej. Więc tak mi się wydaje. Więc idziemy sobie tutaj tym wyjściem, wychodzimy, wych-, wchodzimy w górskie tereny i schodzimy tutaj na, na prawo. I tu musimy zobaczyć, jaki rodzaj terenu nam się trafi, więc rzucamy kością szóstką. Uwaga, pięć, ok, czyli nie, yy, nie lochy, o dziwo. Mała wioska, mała wioska, ok. Tuż przy mieście, super. Dobry biznes. Mała wioska.
I tu patrzymy na... Okej, to jest tak samo jak miasteczko, to jest to samo, yy, tylko że płacimy jednego golda. Czyli taniej, no bo wiadomo, miała mniejsza mieścina, więc mniejsze ceny. Idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy tutaj, słuchajcie teraz. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Dwa, czyli lake, czyli jezioro. I tutaj patrzymy na y, encounters w jeziorze, na jakieś spotkania na jeziorze. Y, będziemy chodzić po wodzie y, i zobaczmy. Rzucamy kością, znowu szóstką. Pięć, czyli alchemist. Mogę kupić miksturki u tego... Hmm, u tego alchemika. Czy ja chcę? Chyba nie. Na razie nie. Na razie nie. Na razie nie. Lecimy dalej tu. O, tu. O, mamy dungeony. No proszę. No proszę, noszę kalosze. Czyli wchodzimy w drugie dungeony. I jesteśmy tutaj. Jesteśmy tutaj, więc może tym razem pójdziemy sobie w lewo i będziemy tak szli zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Więc najpierw klasycznie patrzymy. Pierwsze pomieszczenie tutaj, ile będzie miało kratek? Trzy, czyli takie maleństwo, ok. I ile wejść i wyjść? Dwa, czyli dwa wyjścia, ok. I zobaczmy, co w tym małym korytarzu nas tutaj czeka. Potwór czy jakiś event? O, event, ok. No dobra, to rzucam na event. Jeden. Świeże yy, powietrze. Nie, świeże górskie powietrze? Coś takiego, jakieś, jakieś świeże powietrze. I jeżeli zrobimy yy, test, jakby pozytywnie zdamy test w, siły woli, możemy dostać jednego healtha, ale nie wiem, czy to jest max health, czy nie. Tu chyba chodzi o healtha takiego yy, nie maksymalnego, więc wydaje mi się, że tutaj to nie ma znaczenia, czy zrobimy ten test, czy nie. Ale z ciekawości, trzy lub mniej, pięć. Nie zdaliśmy, więc tak czy siak nie, nie dostalibyśmy tego healtha, ale to nie znaczy, że tracimy. To nie znaczy, że tracimy, bo to nie ma minusa, tylko jest sam plus. Dobra, idziemy tymi drzwiami do góry. Trochę świeżego powietrza i idziemy dalej. Zobaczymy, ile będzie miał, jak będzie miał wymiary ten pokój. dziewięć. A ile, ile wyjść? Trzy.
Okej. Wchodzimy i zobaczymy, co tu się będzie działo. Potwór czy event? Potwór, bijamy się. No dobra. Okej, jaki potwór tu na nas czeka? Zobaczmy. trzynaście. Jakiś oleisty robal. Okej, wielki oleisty robak. I on ma e, Life Force'a niestety <laughs> więcej niż my możemy. Mamy dalej tą magię pink, tam różową magię, która może nam jakby yy, oczarowywać potworki, i które za nami followują poprzez ileś pokojów. No dobra, no dobra. Okej, ma bardzo dużo H P i bardzo dużo damage'a, takiego wkurzającego, bo aż kość to ósemka plus jeden. Więc tak, najpierw test na charyzmę, czy będziemy mieć przerzut. Niestety nie. Teraz my atakujemy, tak, naszym daggerem. Kością, aha, czy w ogóle czy atakujemy na Strange'a, dwa lub mniej. Dwa, okej, super. I atakujemy kość czwórka plus jeden, to jest ten Shadow Dagger, nasze dziedzictwo z poprzedniego, z poprzedniej generacji. Dwa, czyli trzy. Czyli pięć H P. Dobra. Lecimy dalej. Test na charyzmę. Zdany, czyli mamy przerzut. Test na Strange'a. Niezdany, więc spróbuję przerzucić. Niezdany dalej. I znaczy, że potworek nas atakuje kością ósemką. Plus jeden. Dwa, czyli trzy. Ok, czyli tylko trzy y, damage'a. Lecimy dalej. Kość na charyzmę. Zdany. Mamy przerzut. Kość na Strange'a. Niezdany, ale mamy przerzut, więc spróbuję przerzucić. Niezdany. Mm, znowu nas atakuje. jeden, czyli dwa, czyli minus dwa. Ok. Charyzma jest. Gdyby takie rzuty były na Strange'a. Strange. O, proszę, wyprosiłam. Mamy sukces, więc kość D cztery plus jeden. jeden, czyli dwa, czyli trzy H P zostało. I uwaga, kość na przerzut, niezdany. I na Strange'a niezdany. Yy, więc kość ósemka, rzucamy dwa, czyli minus trzy H P. Ok, test na charyzmę, niezdany i test na Strange'a. Niezdany. Znowu nas atakuje. Obija nas. O, sześć, czy minus siedem. Teraz dalej lecimy. Charyzma zdana, czyli mamy przerzut. Strange niezdany, ale możemy przerzucić. Nie, niezdany. Znowu nas obija. Za cztery. O kurde, tak po trochu, po trochu i bije nas ostro. Strasznie ostro nas bije. E, charyzma. Niezdany. Strange. Niezdany. O kurde.
Minus sześć. Zaraz przegram na pierwszym, pierwszej bitce. Charyzma niezdany i strength niezdany. O kurde. dwa, czyli minus trzy. Dobra, nie możemy sobie już pozwalać na takie bitki. Czy ja tu mam jakiś yy, charyzma zdany? O kurde, nie mam za bardzo co tu wziąć. Mam potion jeszcze w razie czego. Dobra, ostatnie podejście, jak mi się nie uda, to no zobaczymy, no. Charyzma niezdany, strength niezdany. Musimy się uleczyć. cztery, czyli minus pięć. O kurde, ale nas obił. Minus trzydzieści trzy H P, słuchajcie. Mamy trzydzieści siedem, to znaczy mamy pięć H P, więc jakby leczę się. Leczę się naszą miksturką yy, D dwadzieścia. jedenaście, czyli minus jedenaście, czyli minus dwadzieścia dwa. I leczymy się chlebkiem D cztery, zawsze coś. Suchy chlebek dwa, czyli minus dwadzieścia, czyli obecnie mamy siedemnaście H P. No dobra, jeszcze przeżyjemy trochę, ale fajnie było tego robala zatłuc w końcu, nie? No i dobra. Rzut na charyzmę. Zdany, mamy przerzut. Rzut na stręcza. Niezdany, ale możemy przerzucić. No niezdany. trzy, czyli minus cztery. Minus cztery, czyli trzynaście H P. Charyzma niezdana. Zdana charyzma. Strength niezdany, ale mamy przerzut. Nie mamy przerzut, nie działa. Przerzut nie działa. I tu mamy minus cztery, czyli dziewięć H P, czyli byśmy zostali obici na śmierć. Rzut na charyzmę niezdany, rzut na stręcza zdany. Dobra, mamy to. Mamy jakiś atak i atak D cztery plus jeden. pięć, czyli cztery, czyli pięć. Udało się, pobiliśmy go, ale jakie to było ciężkie, słuchajcie. Jak ja się tu spociłam przy tym. Naprawdę. No dobra, czyli mamy dziewięć H P nam zostało. Zobaczmy, ile mamy w nagrodę czegoś. pięć kaski. Spoko, spoko. Już to aktualizuję. To dziewięć H P tak marnie wygląda. Czy ja mogę wyjść stąd i wrócić tu potem? Jak już sobie kupię jakieś więcej miksturek? Wydaje mi się, że tak, ale muszę normalnie przejść przez wszystkie pokoje, w których byłam i zobaczyć, czy nie ma tam jakiegoś potwora. Więc spróbujmy uciec z tych lochów. Wiem, że dopiero weszliśmy, no ale cóż. Więc wracamy się i tu mamy rzut na ten pokój minus trzy, czyli jak będzie jeden cztery, to wiadomo, że jest Trzy, czyli aha, trzy, czyli zero, czyli nic się nie dzieje. I wychodzimy. Wychodzimy z, z tych lochów numer dwa i musimy się wrócić do miasteczka albo chociaż do tej wioski, kupić sobie miksturki. No, więc yy, tak, tak, to, tak zrobimy, ale myślę, że to już w następnym odcinku wykupimy cały sklep z miksturkami i z żarciem i wtedy będziemy dobrze wyposażeni, żeby pójść, no i się prześpimy w karczmie. I będziemy dobrze, w dobrym, dobrym nastroju i humorze, żeby pójść w końcu na te drugie lochy. No, a tymczasem mam nadzieję, że, yy, że odcinek się podobał. Trzymajcie się i do następnego. Papatki, cześć, pa pa!